Dzień dobry kochani, słuchajcie, witam Was dzisiaj w filmie, który będzie na maksa przegadany, więc y, coś do picia, do jedzenia, puchatego na kolana, może być też coś łysego na kolana i lecimy z tematem. Dzisiaj opowiem Wam o moich przekłuciach w pomponikach. I taki malutki disclaimer. Niestety nasze kobiece pomponiki są czymś, no nie wiem, chyba bardzo złym, bo po prostu nie mogą być, wiecie, nie można o nich mówić, nie można ich pokazywać, także męskie już można. Także na potrzeby dzisiejszego filmu tą piękną część kobiecego ciała będziemy nazywać pomponikami. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Mi trochę tak, ale się nie ma co się lubi, to się lubi, co się ma. I bardzo istotna rzecz, ja nie jestem piercerem. Ja nie mówię, że każdy tak będzie miał, bądź każdy tak ma. Wszyscy jesteśmy inni. U nas wszystkich te same doświadczenia będziemy trochę inaczej doświadczać. I tyle. Ja będę się dzisiaj dzieliła swoimi doświadczeniami. Bardzo częstym pytaniem, takim, wiecie, passive-aggressive jest, no po co ci w ogóle, jakby po co te kolczyki, przecież ich nie widać, w ogóle lol, po co sobie taką dziwną część ciała przekuwać? Um, no więc tutaj wiem, że wielu z Was zaskoczę, mogę bardzo mrużyć oczy, bo grzywka mi do nich wchodzi, a tak ładnie wygląda, że nie chcę jej ruszać. Um, mogę wielu z Was tutaj zaskoczyć, to będzie szokujące. Takie rzeczy zazwyczaj niektórzy robią dla siebie, a nie po to, żeby ktoś je koniecznie oglądał. W sensie, wiecie, jakby e, takie zdaję sobie sprawę z tego, że gdzieś tam ludzie na ulicy widzą moje tatuaże na przykład i postrzegają mnie przez ich pryzmat. Tylko widzi, no, widzicie, ja mam taką przypadłość, że mam to głęboko w dupie. I każdy tatuaż, który sobie zrobiłam, każdy kolczyk, który sobie zrobiłam i każdą modyfikację ciała, którą sobie zrobiłam oraz to, jak się ubieram na co dzień, noszę na co dzień, to robię tylko i wyłącznie pod to, jak ja się sobie podobam. I teraz mówię całkiem serio, może to jest jakieś dziwne, może to jest jakieś mało popularne, ale ja mam jakiś tam swój gust, mi się podobają jakieś różne rzeczy, wizualnie albo po prostu wydaje mi się, dla mnie to, wiecie, fajnie wygląda. I jeżeli ja się w tym czuję i myślę, że dobrze bym się z tym czuła, to to robię, jeżeli mam taką możliwość. I nigdy nie kieruję się tym, czy ktoś to będzie widzieć, jak ktoś mnie będzie, wiecie, czy komuś się to będzie podobać, czy nie. Oczywiście są sytuacje, w których na przykład nie ubiorę się tak czy inaczej, bo idę gdzieś, gdzie ja prywatnie uważam, że nie wypada i ja bym się źle czuła, ale to tyle, jakby wiecie, zmieniając fryzurę, robiąc przekucie i tak dalej, ja nie kieruję się tym, czy ktoś to będzie widzieć, czy komuś się to będzie podobać, czy na kimś to będzie robić wrażenie. To ma się mi podobać, bo ja patrząc w lustro mam się sobą jarać, bo ja tak lubię. Także odpowiadając na to pytanie, Po co ci to? Bo mi się podoba. Ja je lubię. Ja się do tej pory po tylu latach jaram tym, że je mam. Jak sobie przypomnę, że je mam, bo ogólnie na co dzień trochę zapominam o tym, że je mam, co świadczy o tym, że są wygodne i wiecie, nie, nie czuć ich jakoś super. Mam przekłute oba pomponiki. W rozbieżności czasowej do tego za chwilę dojdziemy i wydaje mi się, że będę je miała około może pięć, sześć, siedem lat, jakoś tak. Są one w pełni wygojone. E, przebiłam najpierw jeden, potem drugi. Nie mam pojęcia, który, który był który już teraz na chwilę obecną. E, dlaczego w ten sposób, a nie dwa naraz? Nie do końca pamiętam. Wydaje mi się, że po prostu ja się tak strasznie bałam tego bólu, który pamiętam doskonale, że narósł w mojej głowie do niewyobrażalnych po prostu przeżyć. Um, bardzo chciałam je mieć, że stwierdziłam, dobra, jeden dam radę i tyle, jakby zadowala mnie to, w tle oczywiście chrapiąca moska. E, także tak. E, I jakby noszenie tylko jednego e, przekucia w pomponiku jest jak najbardziej spoko, ja propsuję. E, czemu po czasie przebiłam długi, drugi? Nie pamiętam, chyba dlatego, że po prostu chciałam. E, I jednak okazało się, że da się to przeżyć i, i, i jakoś tak, nie wiem, może, może trochę lubię symetrię, a może nie. Nie wiem, no po prostu, po prostu stwierdziłam, że jestem gotowa na to, żeby mieć je oba. Jak już jesteśmy przy temacie bólu, no to jak to w końcu boli? Bo powiem Wam, że to jest przekłucie, o którym krążą po prostu y, takie wiejskie legendy, że to się w pale nie mieści i niestety część z nich jest prawdą. Słuchajcie, zależy, ja nie wiem, czy wszystkie kobiety tak mają, ale ja tą część ciała mam bardzo wrażliwą na, wiecie, muśnięcie powietrzem, a co dopiero przekłucie. W związku z czym, tak, to boli jak cholera. Boli jak cholera. Jest to takie miejsce, że no po prostu boli. I powiem Wam, że to nawet, nawet nie tyle boli, co to jest po prostu piekielnie nieprzyjemne e, uczucie. Natomiast jest to jak najbardziej do zniesienia. Pamiętamy o tym, że każdy z nas ma inny próg bólu, ale, ale, ale ważna rzecz. Słuchajcie, ja Was błagam, naprawdę, nie róbcie sobie przekłuć u ziomeczków, którzy nie są piercerami. To, że ktoś pracuje w studio, bądź to, że ktoś zrobił ileś tam przekłuć, bądź to, że ktoś ma um, wenflon, to nie oznacza, że ta osoba jest piercerem. Piercerem jest osoba, która jest wykształcona w tym kierunku i tutaj nie idziemy na studia, tylko kształcimy się na kursach u innych piercerów, ma certyfikaty od innych piercerów i yy, po prostu wie, co robi i robi to dobrze. I ja tutaj nie mówię, że ktoś, kto na przykład nie był na kursach bądź nie ma tych certyfikatów, to nie może być dobrym piercerem.
Pewnie są jakieś takie osoby, które są samoukami, są świetnymi piercerami, ponieważ na chwilę obecną bardzo wielu rzeczy możemy się nauczyć we własnym zakresie, ale to są lata nauki, lata praktyki. To naprawdę nie wystarczy poczytać sobie od tak w internecie przez tydzień i po prostu nazywać się piercerem. E, według mnie w ogóle, króciutki disclaimer, piercing e, i wszystko, co się z tym wiąże, bo jakby to jest nie tylko przekuwanie, jakby body modification artist, czyli osoba tak już bardziej szerzej, która wykonuje e, przekłucia, mikrodermale, e, kolczyki powierzchniowe, e, skaryfikacje, co tam jeszcze można zrobić? Można sobie zrobić tunel, tak wiecie, od razu i różne inne tego typu rzeczy, implanty, magnesy, dużo tego jest. To uważam, że jest mm, bardziej od... nieodpowiedzialne, bardziej więcej rzeczy możesz spieprzyć, niż jak masz zrobić tatuaż. No bo jak zrobisz tatuaż, to może być jakiś tam stan zapalny, e, możesz zrobić piekielnie brzydki tatuaż, który ciężko będzie skowerować i mogą się porobić fatalne blizny. Ale to by było na tyle. W sensie trzeba się strasznie mocno postarać, żeby u osoby, która nie ma mm, alergii na jakieś tam różne rzeczy, których używa się przy wykonywaniu tatuażu, żeby tam się zadziało coś hardkorowego. I ja wiem, że internet obiegają, e, obiegały parę lat temu zdjęcia takiej dziewczyny, która miała tatuaż na klatce piersiowej, straszne zbliznowacenia, dramat. I było napisane, że to jest po tatuażu. Bzdura. Ta dziewczyna e, miała ten tatuaż e, usuwany za pomocą jakichś kwasów, w ogóle wiecie, w Timbuktu. E, totalnie nie popieram, stąd te blizny. Naprawdę trzeba się mocno postarać, żeby zrobić komuś fizyczną taką krzywdę. Natomiast już e, robiąc takie rzeczy jak Body Modification Artist, e, artist, jest to bardzo proste. Jest to bardzo proste, żeby uszkodzić nerwy, żeby... No, mnóstwo rzeczy można zrobić źle. Dlatego błagam Was, chodźcie na takie zabiegi do osób, które jakby wali mnie, czy pracują w studio, czy mają zrobione studio w domu, ponieważ niestety na chwilę obecną rynek tak się popsuł, że w większości studii pracują osoby, które nie powinny się tykać takich rzeczy yy, i które w ogóle są otwierane przez osoby, które nie mają pojęcia na ten temat i jest mi strasznie przykro z tego powodu. Ale do brzegu, yy, naprawdę idźcie do kogoś, kto jest yy, faktycznie tym, za kogo się podaje i nie idźcie do ziomeczka za flachę i błagam, nie słuchajcie tego, że mi kumpela przekuła w kibelku między matmą a Polakiem i nic mi się nie stało, bo będzie buba. Dobra?
Dobra, przydługie, wiem, ale musiałam. E, bardzo ważna rzecz. Jeżeli wykonuje Ci to osoba, która wie, co robi, robi to dobrze, to pod warunkiem, że nie wydarzy się coś niesamowitego, po prostu niesamowicie nieprzewidywalnego, będziesz mieć jakąś wyjątkowo przedziwną tkankę, bądź zbliznowacenie, bądź nie wiadomo co jeszcze. Nie wiem, wenflon się złamie po prostu przy dotyku z Twoją skórą, bo będziesz Iron Manem. To pomijając te mało prawdopodobne opcje, sam proces przekłucia igły przez tkankę na wylot powinien trwać ułamki sekund. Przygotowanie, złapanie, namierzenie, zaaplikowanie kolczyka może trwać o wiele dłużej. Natomiast samo przekłucie igły tkanki powinno trwać tyle. Przez co, <clears throat> żeby ten ból był nie wiadomo jak wielki, to jest to tak krótki czas, że w ogóle po fakcie, wiecie, nasz mózg wysyła sygnał, że halo, tutaj cię boli, tu ci coś robią, tutaj cię boli. Także, je, żeby ten ból był dziesięć tysięcy razy większy, uważam, że jest to do zniesienia. O wiele bardziej bolesne jest aplikowanie tego kolczyka, czyli z drugiej strony mamy, wiecie, rureczkę od wenflonu, tam wkładamy kolczyk i przeciągamy. To przy każdym moim przekłuciu jest najbardziej bolesna część em, tego zabiegu. I faktycznie przy przekłuciach pomponików to było piekielnie nieprzyjemne i tego bym się o wiele bardziej bała niż samego przekłucia. Znieczulenie. Ja miałam kolczyki robione bez e, znieczulenia. Jedynym znieczuleniem to było to, że ja przy pierwszym przekłuciu sama się znieczuliłam, czyli poszłam wcięta, e, bo tak niesamowicie się bałam. I faktycznie dzięki temu e, mniej mnie bolało, natomiast no, było to skrajnie nieodpowiedzialne. Na swoje usprawiedliwienie dodam tylko, że to było studio, w którym ja w ogóle kiedyś pracowałam i tam jakieś moje ziomeczki pracowały, więc pracowały, pracowali. <clears throat> Więc no trochę się znaliśmy, więc sytuacja troszkę inna i klimat mieliśmy taki bardziej, wiecie, swój. Natomiast wciąż, tym bardziej jak idziecie do kogoś obcego, bądź do kogoś, kto nie praktykuje, no po prostu nie róbcie. To było złe. To było złe i ja nie jestem z tego dumna. Znieczulenie. Wiem, że aplikuje się te wszystkie maście Emla, jakieś tam pewnie różne inne wynalazki. Słuchajcie, ja mam podzielone zdanie w tym temacie. Ja żadnego znieczulenia do żadnego przekucia nie miałam użytego. Do tatuowania miałam, nigdy maść Emla, zawsze była to wazokaina, na sam koniec po to, żeby wbić biały. Natomiast to znieczulenie ma swoje plusy i jest po prostu skuteczne, ale ma ogrom minusów. Dlatego no mamy takie love-hate relacje troszeczkę. Jeżeli chodzi o przekłucia, to ja uważam, że to jest tak krótkie i tak niewielki ból, że nie ma sensu aplikować tego znieczulenia. Naprawdę można zagryźć zęby. Zależy jakie znieczulenie.
Ale bardzo wiele znieczuleń u bardzo mm, niewielkiego e, odsetka osób, e, odsetka? Czy to brzmi logicznie? Wiecie, o co chodzi. U bardzo niewielkiej grupy osób może powodować bardzo hardkorowe reakcje alergiczne. E, I ja sama, która świetnie reaguje na wazokainę, e, byłam świadkiem tego, jak jednej osobie e, po wazokainie po prostu no hardcore, nie? W sensie hardcore, naprawdę. Nie to, że jakaś tam wysypeczka. Nie, nie, nie. Mm-mm. Mm-mm. Także no nie wiem, ja Wam nie będę tutaj e, mówiła, co Wy macie robić, jak uważacie, w każdym razie zanim e, znieczulenie jakiekolwiek, na znieczulenie jakiekolwiek się mm, zdecydujecie, zróbcie swój research i bądźcie pewni, że robicie ten research w odpowiednim miejscu. Jeżeli chodzi o gojenie, to powiem Wam tak, że po tym pierwszym przekłuciu, mm, po tym pierwszym przekłuciu ja wróciłam do domu i poszłam spać bez żadnego opatrunku, bez stanika, bez niczego, z gołą klatą, e, poszłam spać na brzuchu. I w ogóle ten kolczyk nigdy nie sprawiał mi żadnego problemu. Oczywiście, że jeżeli się go dotknęło, ruszyło, nie daj Boże, próbowałoby się go wyciągnąć, najgłupszy pomysł pod słońcem zaraz po przekłuciu, e, to pewnie, że byłby ryk i by bardzo bolało. Natomiast em, kompletnie jakby nic. I tutaj ważna rzecz. Okres gojenia. E, uważam, że nie ma książkowego okresu gojenia. Znaczy, no może tam jest książkowy jakieś sześć miesięcy, ale to jest bardzo mocno ogólne i to jest bardzo mocno przybliżone. Tak, na tego typu tkankach powinno goić się dłużej, czyli ładnych kilka miesięcy, ładnych kilka miesięcy. Natomiast pamiętajmy, że wszyscy jesteśmy inni i tobie się może wygoić szybciej, a tobie krócej, a tobie dłużej, a tobie jeszcze inaczej. Także mm, to zawsze jest podany czas od do mniej więcej plus minus, może tak być. Ogólnie ym, moje kolczyki robiły dwie osobne, różne osoby. Ym, pierwszy kolczyk robiła dziewczyna z o wiele krótszym stażem niż e, osoba, która robiła drugie przekłucie i nie miałam nigdy żadnego problemu z tym kolczykiem. Drugie przekłucie robił mi e, ziomeczek, pozdrawiam, który ma bardzo długi staż i jest jednym chyba z najlepszych artystów, z tego co się orientuję w Polsce. I ten kolczyk już mi się troszeczkę, troszeczkę większe były problemy. Z czego to wynika? Ze wszystkiego to może wynikać. Z tego, w jakim stanie był mój organizm, bo między tymi kolczykami było około pół roku różnicy. Z tego, czy akurat byłam w cyklu miesiączkowym, czy nie, czy... Mm, wiecie, jak się odżywiałam w tym momencie, jakie leki brałam w tym momencie i czy brałam. Od wszystkiego.
Od wszystkiego. Także kompletnie nie ma to związku z tym, że tutaj pan coś zrobił źle. Nie. Musiała zajść jakaś zmiana po prostu w moim organizmie, przez co mój organizm w danym momencie gorzej sobie radził z leczeniem, gojeniem urazów. Natomiast e, faktycznie przy tym drugim przekłuciu już miałam lekkie problemy, ale, ale, ale to wciąż były problemy, które totalnie wpisują się w takie e, normalne, zupełnie prawidłowe e, gojenie tego typu przekłucia. Czyli e, no już nie poszłabym tak spać z gołą klatą, e, już musiałam aplikować jakiś tam opatrunek, w sensie na tym poprzednim też by się przydało, tylko po prostu byłam głupio nieodpowiedzialna i tego nie robiłam. E, no i już tutaj troszeczkę on mi dokuczał. Czułam, że on jest, czułam, że on jest świeży i czekałam, aż się wygoi. Natomiast nic hardkorowego się tam nie działo. Po prostu powiedziałabym, że ten przekuty przez ziomeczka e, goił się normalnie, a ten przekuty przez ziomeczkę e, goił się jakoś w ogóle zaskakująco, zadziwiająco, podejrzanie dobrze. E, oba te kolczyki wymieniłam samodzielnie po ładnie po roku od tego drugiego przekucia. Czyli jeden kolczyk już był ponad rok, a drugi ponad półtora roku. E, wymieniłam je na wenflon. Ja bym z tym, z tą wymianą jeszcze poczekała. Dlaczego tak zrobiłam? Ponieważ w momencie, kiedy robicie świeże przekłucie, to wydaje mi się, że przy większości miejsc jest wkładany dłuższy kolczyk niż docelowy. Oczywiście to zależy, ale zazwyczaj i powinno tak być. Dlaczego? Bo dane miejsce nam spuchnie. Ja sama miałam włożony o wiele za krótki kolczyk do świeżego przekłucia w ustach. Ja mam dość pełne usta, one dodatkowo bardzo spuchły. Gdzieś tam, no, trochę moja wina, że dopuściłam do tego, żeby te usta tak spuchły, aczkolwiek kolczyk był tak krótki, że ja uważam, że... Mm, no i był problem generalnie. E, Także w pomponiki również te kolczyki zostały wysadzone bardzo długie i to po prostu przeszkadzało. Nie dość, że w momencie, kiedy ta opuchlizna zeszła i one się całkowicie wygoiły, no to po prostu słabo to wyglądało, że one były takie um, długie, bo ja chciałam, żeby było widać same kuleczki. A po drugie, e, było to mniej wygodne, no nie, jak Wam wystają jakieś pręty, a jak są kuleczki, to tak się nie zahacza i w ogóle. Także wymieniłam je chyba na takie same najzwyklejsze sztangi z kuleczkami, e, z tym, że o wiele krótsze, na wenflon, no bo przecież strasznie się bałam. Nie było jakiegoś wielkiego problemu, ale w tym jednym pomponiku czułam lekki dyskomfort, kiedy to robiłam. Oczywiście robiłam to na mokro, e, robiłam to na oktonisept, oktenisept i pamiętajcie, żeby nigdy nic nigdzie nie wkładać na sucho. Nieważne, co to jest. Musi być poślizg. E, także wymieniłam i tyle, aczkolwiek później już mm, wiele razy wymieniałam sobie te kolczyki e, i nie stanowi to problemu, ale jestem zawsze przy tym bardzo ostrożna, bo to jest jakaś taka tkanka, że ja zawsze mam jakiś taki strach, że w ogóle ten kolczyk zagubi się w środku, ja nie będę mogła znaleźć wyjścia na zewnątrz, e, ale to już jakieś tam moje prywatne, wiecie.
Um, dobra, czy w ogóle, jak to teraz wygląda? Jaki, czy, czy w ogóle przeszkadza mi, e, czy przeszkadzało mi w funkcjonowaniu w trakcie gojenia? Może zacznijmy od tego. No tak, jest to świeże przekłucie, e, więc trzeba uważać. Jakieś tam rzeczy mogą e, przeszkadzać, nie robimy jakichś hardkorowych e, wyczynów tutaj w tej okolicy. Eee, tyle, więc jeżeli partner ma ochotę, no to musi się trochę wstrzymać. Pamiętajcie też o higienie tego miejsca, jakieś płyny ustrojowe waszego partnera przy pierwszych dniach, tygodniach, fajnie jakby się tam jednak nie tostawały z kwestii higienicznych. Eee, natomiast no nie miałam jakiegoś problemu, że na przykład nie mogłam założyć biustonosza, miałam problem, żeby się ubrać. To wszystko odpada. Co za tym idzie na chwilę obecną, kiedy one już mają tyle lat i są całkowicie wygojone. Dodam jeszcze, że po wygojeniu nigdy nie miałam z nimi problemu, żeby e, nie daj Boże jakaś ropa, nie daj Boże, jak znaczy, żeby była ropa, to musi być hardkorowy stan zapalny, ale żeby coś tam się działo, nie, one się czują świetnie. To jest chyba najbardziej bezproblemowe przekłucie, jakie mam e, już po wygojeniu i nie przeszkadzają mi one kompletnie. W niczym. Nie będę wymieniała, w czym nie przeszkadzają, bo po prostu nie przeszkadzają mi w niczym. E, dwie rzeczy. Jak mam perukę z długimi włosami i jestem z biustonosza, to piekielnie mi się ta peruka plącze w te kolczyki. Więc podejrzewam, bo ja od przekucia jeszcze nie miałam długich włosów, więc podejrzewam, że gdybym teraz zapuściła swoje włosy do tej długości, no to myślę, że byłby hardcore, bo ja dość często sobie w domu egzystuję z gołą klatą. Podejrzewam, że musiałabym te włosy wywiązać i bardzo bym się denerwowała. Nie wiem, jak ktoś z Was ma takie doświadczenia, to napiszcie, no bo ja tak jak mówię, tylko peruki, bo zawsze od przekucia miałam włosy mniej więcej tej długości, bądź dłuższe, ale nie na tyle, żeby się plątały. No i tutaj nie wiem, czy może Was to interesować, ale w momencie mm, zbliżenia z potencjalnym partnerem, bądź też nie partnerem, róbcie co chcecie, korzystajcie z życia byle odpowiedzialnie. No, partnerowi może przeszkadzać, że obija się na przykład kolczyk o dziąsła. Ale co Was to obchodzi? Dalej! Przebijanie przez ciuchy. Musicie przy takim przekuciu zdawać sobie sprawę z tego, że one będą przebijać przez ciuchy. I niektórzy robią to po to, żeby przebijały przez ciuchy, bo Wam się to podoba. Mi też się to podoba, ale po prostu weźcie to pod uwagę, że przez taki bardzo wiotki biustonosz bądź przez większość materiałów, z których mogą być zrobione górne części garderoby, one się będą po prostu odgniatać. W moim personalnym odniesieniu nie wszędzie wypada dla mnie, mi, e, pójść z czymś takim, więc po prostu wtedy zakładam mm, grubszy biustonosz, przez który nic nie, nie, nie przebija i tyle. Natomiast jakby normalnie jesteście w stanie się ubierać i egzystować. I jeszcze miałam e, od Was w takim małym Q and A na Instagramie bardzo dużo pytań o karmienie piersią. I tutaj Od razu z góry mówię, że nie jestem do końca pewna, natomiast powiem Wam, co mm, raczej wiem, ale po prostu nie jestem do końca pewna. Natomiast wszelkie jakieś fejki i absurdalne teorie na ten temat będą wypieprzane z komentarzy, więc bądźcie łaskawi dla moich palców, żebym nie musiała tego robić, dobra? Bo ja bardzo nie lubię, jak ktoś pod moimi filmami moich widzów wprowadza w totalny błąd. Z tego, co ja się orientuję, to normalnie po takim przekłuciu można karmić em, dziecko. E, jeżeli, nie jeżeli, tylko chyba po prostu nie przekłuwa się kanalików mlecznych. E, z tego, co kiedyś mi ktoś tłumaczył, kto właśnie jest piercerem, tylko widzicie, ja nie do końca pamiętam, więc ja mogę się mylić. E, ale nie przekłuwa się kanalików mlecznych, w związku z czym normalnie, i znam w ogóle kobiety, które normalnie faktycznie karmiły piersią. E, wyciąga się wtedy takiego kolczyka i prawdopodobnie dziurka zarośnie. E, znaczy kanał przekłucie zarośnie. Dlaczego? No, żeby dzieciak nie ssał metalu, czy, czy nawet bioplastu, czy po prostu kolczyka, wiecie, się może odkręcić, dzieciak to może połknąć, Jezus Maria, nigdy w życiu. E, no niestety wtedy trzeba kolczyka wyciągnąć, kolczyki oba, bo chyba się karmi na dwie piersi. Nie wiem, nie jestem matką. E, natomiast znam kobiety osobiście, które karmiły po przekłuciu. Wydaje mi się, że tutaj jak pójdziecie do osoby, która Wam to spartoli po prostu, yy, czy jest to możliwe, żeby Wam te kanaliki przekłuła? Czy, czy może to w ogóle nie jest możliwe? Nie wiem, ja bym nie ryzykowała. I też było kilka pytań, dużo pytań o czucie. Yy, czy czucie jest zwiększone, bądź czy w ogóle czucie straciłam? E, żadne z powyższych. To znaczy nie straciłam i żeby stracić czucie, to wydaje mi się, że trzeba spartolić. I tutaj od tego um, artyści tak się uczą i tak studiują, żeby wszystko wiedzieć, gdzie idzie nerw, gdzie idzie żyłka, gdzie idzie to, żeby nie spartolić. E, I, a jeżeli chodzi o jakieś niesamowite odczucia, ja nie pamiętam, czy... Po prostu nie pamiętam, czy coś się zmieniło, to było tyle lat temu. Nie wydaje mi się, szczerze mówiąc, żeby to jakieś niesamowite doznania mi tutaj zagwarantowało. Także tak. I jeszcze jeżeli wyciągniecie taki kolczyk i był on zrobiony prawidłowo, to wydaje mi się, że blizny raczej nie będzie widać. To znaczy, wiecie, a to jest w takim miejscu i pomponiki mają taką fakturę i strukturę, że raczej, raczej powinno być bez blizny. Dobra, słuchajcie, mi się wydaje, że ja temat wyczerpałam, ale jeżeli Wy uważacie, że nie, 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 Hera, my jeszcze mamy mnóstwo pytań, na które nie odpowiedziałaś, albo my chcemy, żebyś dokładnie odpowiedziała, no to wtedy piszcie w komentarzu i jak uznam, że jest tego na tyle dużo, żeby zrobić kolejny film, w którym już stricte odpowiadam na Wasze pytania, to tak też zrobię. Widzimy się w kolejnym filmie i na Instagramie. Buziaczki, dbajcie o swoje pomponiki, nawet jeżeli nie ma w nich kolczyków. Trzymajcie się, pa pa!
Okej.
You happy?
Czy ja happy? No, nie wiem.
You very happy?
A czemu powinnam być happy?
No nie wiem, no tak pytam. Już, już ci wyplikowuję. A zostawimy to? Nasze, nasze konwersacje?
Jakie konwersacje?
No to przed chwilą? W filmie?
Aha!
Nie masz wyjścia.
Aha!